No i tutaj mamy napisane, markery szybko wysychają, tablica robi się brudna, a regularne czyszczenie to strata czasu. Raz, no nie używamy jakichś markerów, oszczędzamy jakieś tam parę złotych na tych markerach, bo też wiadomo, wypisują się tablica, brudna, czyszczenie, płyny do czyszczenia i tak dalej. No ale jest to też związane z naszą ergonomią. Nie musimy tam nazwę machać i szorować tej tablicy. Mniej czasu poświęcamy na jakieś takie sprawy związane z utrzymaniem porządku, czy w ogóle nazwę ergonomią czystego umysłu. Gdzieś też takie pojęcie kiedyś natrafiłem, mam nadzieję, że też natrafiliście, związane z tym, że na tej tablicy po prostu się robi nieporządek. Jak wpisujemy różne zadania, dochodzi coś, gdzieś w ciągu dnia wskoczyło coś nowego, no to okazuje się, że my chcemy to przerzucić gdzieś na dół albo zmienić, zreorganizować, trzeba przepisywać, czyścić. A tutaj w tablicy wirtualnej no nie ma czegoś takiego, bo po prostu zaznaczamy dane zadanie, przerzucamy do innej osoby i faktycznie możemy w sposób ergonomiczny wykorzystywać to narzędzie. Więc podsumowując jeszcze raz te wszystkie punkty: brak fizycznych ograniczeń, dostępność z każdego miejsca, współpraca w czasie rzeczywistym, zintegrowane przypomnienie i powiadomienia, ekologiczne i ergonomiczne rozwiązanie.